Kurwa, będzie to co z tym jest, z tym, ze smerfem.
Dobra, ale to masz jednego mniej, z którym musisz uważać na miejsce, nie?
A jak mi wypierdoli jakiś bot?
No to jego ewentualnie gdzieś tamtego, ale... Dobra, jedź po prostu.
Dobra, panowie, robimy to.
Jedź, jak widzisz jakiegoś Michała, to omijaj szerokim łukiem.
Robimy to. Szymik słabo jak zwykle. Kobra jak ruszył. Szymik Olka wypchał.
Michał bokiem.
He, Kalinka. Ja.
Ja muszę Pawła przepuścić.
Szymik uszkodził lotkę na Jamajce. Znaczy na tym, na Tomku. <laughs> Essa.
Ja muszę Paweł, jedź. Kurna, sześciu mnie wyprzedza, bo Paweł mnie nie chce wyprzedzić.
Muszę go łyknąć. Patrzcie to, wyprzedzam Szymiksa i jadę po wina.
Szymic bez lotki?
Tak, uszkodził, widziałem, jak mu poleciała.
Kurwa, jedziemy. A ktoś mi może powiedzieć, który jest Michał?
On gdzieś z tyłu.
Nie widzę.
Chyba
Ja jestem...
On jest 19.
ostatni. On jest ostatni.
Który?
Safety car, już.
Ostatni!
Ostatni.
Czego nie rozumiesz?
Ale żebym stracił, kurde, za daleko.
No, ja kurde, ja musiałem trzy pozycje oddać, bo miałem illegal overtake na Pawle.
Dawaj, koala. Dawaj. Kurwa, ostrzeżenie. Ciekawe, czy tutaj na karę będą patrzeć, nie?
Jakie kary?
No na ten, ostrzeżenia i w ogóle. Oj, Szymik coś przestrzelił. Dawaj, koala, dawaj. Szymik jest strasznie wolny, pa.
Ja, z nim się strzelać, to mi się gorzej robi.
Michał Boks.
No.
Dobra, muszę brać teraz Szymiksa. Jest strasznie wolny. Rzuciło go.
Dawaj, musisz.
Nice. Jedziemy. Ale cię wypchał.
Ale overtake'i.
Skurwysyn stary.
Nienawidzę się z nim, chłopie.
Nienawidzę cię, kurwa.
Ja.
Ja z nim...
Tego.
O kurde.
Gdyby to wyszło, to by było najpiękniejsze na świecie.
Nienawidzę się z Szymiksem strzelać. To jest taki pajac.
Już 100. Dobra, dawaj za tym Tomaszem z Jamajki.
Dobra.
Dawaj Koala.
Kurwa, chłopak blisko. 2 sekundy do lidera. Kurwa, nie będę miał DRS-u.
Dobra, dawaj. To jest jakiś Tomasz z Jamajki, a ty jesteś Kinder z Finlandii. Co ty?
No chłopie, kurwa, kobra jeszcze, ja.
Ktoś bokiem. Szymiks i Zak z bokiem! Co oni robią?
Ja. O kurde.
Zajebiście. Gdzie jest Szymix?
Ale na kobrę trzeba uważać.
On jest gdzieś na końcu.
Daleko jest dziesiąty.
10. jest.
Zajebiście.
Na kobrę trzeba uważać, tylko i wyłącznie. Mamy podium, chłopie, kto jedzie piąty?
Ja, a ten się wycofał, Michał.
Piąty jedzie Olek.
Kurwa!
Szósty jedzie... Co żeś zrobił?
Ja wygrywam, jestem na podium.
Nie uszkodźmy się, jedziemy.
Straciłem do Michała. Kurwa mać. Tempo musi być.
Michał opuścił. Robimy to.
Kobra jest do ten. Do przytrzymania za nami.
O kurde, chciałem się podrapać, a tu on tak zwolnił. Też uważaj, kola z tyłu, bo też muszę zwalniać. Nie? Kurwa mać, robimy to. Ile? Będziemy mieli tak naprawdę 5 kółek prawdziwego ścigania jeszcze.
Nie, zjedzie po jednym, dwóch. Bo jest zbita stawka.
Nie, nie zjedzie.
Jest zbita stawka, zobaczysz.
No ale po jednym na pewno nie zjedzie.
Dwóch zjedzie tak jak wczoraj, na pewno.
To po dwóch.
Chyba że ktoś do boksu zjedzie, bo ma uszkodzenia, nie?
A to raczej dogoni w jedno okrążenie.
Nie, wiesz co, ja goniłem przez 3 albo 2 na głównym. Szymik zjeżdża.
I dobrze.
Ale to musi...
A tak gdzie?
Zak gdzieś na końcu. Przedostatni.
Ja.
Zajebiście, zajebiście.
Kurwa, wszystko się układa, dawaj.
No. Dobra, uważaj, uważaj. Tomasz też na bocie ciśnie. Też odpalę bota. Wolę opon nie marnować, powiedzmy.
Co oni tam odjebali, chłopie, ten Szymik z Zaksem?
Zobaczę w ogóle, na którym oni są. Tak o. Miłosz jest 8, Protuss 9, Szymic 14, Zacz 15. Michał i Kalinka nie jadą w tej rzeczy, nie?
Które teraz macie kółko?
Ty, ja coś chcę zobaczyć.
Które mamy kółko? Czwarte. O kurwa. Na kobry uważać i brać tego Tomasa jebanego. Nie możemy pozwolić na to, że chłop, który był rezerwowym, zrobił chyba 19 czas, no wygrał wyścig, no tak być nie może. Chłop, jakby były dwie Finlandie z przodu? Dobra, robimy to, nie ma co gadać. Ciekawe, czy zjecie na tym, czy na następnym. A zobaczę, jak tam... Nie wiem, czy kary będą sprawdzać, jak to w ogóle będzie wyglądało. Że ostrzeżenia z 3 sekundy i w ogóle.
Nie no, normalnie chyba.
Bo na przykład lewy ma 3 sekundy i... A, ma 6 sekund lewy na przykład. O, teraz ma dwie uwagi. Miłosz ma jedną uwagę. Też mam jedną uwagę. Na tym czy na kolejnym? Jeszcze jedno, ja. Dobra, też puszczam bota jeszcze. Co ty? Słuchawki. No i co z tego, że ci uszy bolą? Ja wyścig jadę. Paru, bo specjalnie ci nowe słuchawki dałem. No to jedno chociaż trzymaj.
Nie, do Michała za duży.
Dobra, i tego DRS-u nie ma do ósmego, dziewiątego nawet. Drzwi. Ostatnie trzy okrążenia będą dopiero DRS.
Na tym już pewnie zjedzie, nie? Które to piąte kółko jest.
Tak.
Co to? Kto to? Lobby.
Nie wiem.
Kombinator. Może pooglądać chce.
<laughs> Ja pierdyle.
<laughs> Kamilowski ostatni. Czemu mnie to nie dziwi?
Dobra, bo ten Jasiek może nie umieć robić restartu.
Dlatego trzeba to wykorzystać, no. I uważajmy, bo nie wiadomo, co on odjebie, żeby nie uszkodzić lotki. Nie uszkodzić skrzydła. Zobacz. Kurde, muszę te krzesło trochę przestawić. O.
Wyłącz sobie już bota, bo już będzie ten.
Tak, wyłączyłem. Ale zwolnił, skurwysyn. Jedzie, jedzie, jedzie.
No nie, ten restart jest bez sensu.
No.
On nie umie. To ty restartuj jakby.
Nie umiem, nie umiem, nie umiem.
Nie.
No dobra, ja jadę za nim, żeby być jak najbliżej. Teraz już dopiero puścił.
Uważajcie na skrzydło.
Mhm.
O. Ale miło szotak. Obrócił mnie.
Kurde, trochę za daleko chyba.
Musisz, bo on jest za wolny.
Ale mnie zamknął skurwysyn. Ło! Kurwa koala, żebym się obsrał.
Dawaj, dawaj.
Kurwa, Kobra, musimy go brać zaraz, bo to jest masakra. W sumie niekoniecznie Kobra, ale no... Wszyscy, bo on tak skurwysyn blokuje. A, Kobrę wywiózł. Nie no, ja się chłopie czuję, jakbym na safety carze jechał. Ktoś poleciał prawie, Renault. Boże, Renault różowy znaczy, chciałem powiedzieć. Ale Kobra zwolnił. Kurwa, zamknął, nie. Co tu się dzieje? Jak jeszcze bliżej podjedź.
Ja uważaj, bo będę opóźnił.
Ja. Kurwa. Bierzemy go, bierzemy go! Nie no, muszę odpuścić. Nie ma miejsca. Olek jeszcze blisko. O kurwa.
Cały jedzie, nie?
Ta. Miłosz już jest piąty. Ja pierdzielę.
To ale musisz teraz, jak nie teraz, to nigdy. Będzie DRS chyba. Bo kurwa też mi rzuciło. Biorę panda na prawo. Albo dobra, nie, jednak nie. Masz DRS, myślałem, że nie będziesz.
Jezu, zahaczyłem o krawężnik, nie wierzę.
Dobra, lepiej dojechać drugi niż w ogóle.
No pewnie.
Green flag, green flag, we're racing again.
To dojeżdżajmy tego Tomasa. On nie może wygrać. Zacz już jest szósty.
No to już jest piąty, bo Olek go przepuści bez walki.
To jest Miłosz. Miłosz jest piąty. Za mną jest Miłosz.
A.
We're approaching the pit window. You'll be on super softs.
Kurwa, Miłosz mi już na dupie siedzi. Kobra niech go bierze. Dwa okrążenia. Kurwa, Miłosz ma DRS.
Okay, gap ahead is 0.7 seconds.
Będzie próbował.
They're on old softs. Their tyres are 5 laps old. Their time last lap was a 1 minute 56.1.
A kurwa, ślizgło mnie.
1.2 seconds a lap.
Dobrze, gubi się.
Chuj wie, jak on to wcześniej zahamuje. No właśnie.
No.
The car behind is running with a lot of damage to its front wing.
Pełna tracja jak chuj. Ja pierdolę, jadę, jadę, jadę. Uważaj. Musiałem jechać, kurwa mać. Patrz, co tu się dzieje za rzeźnia.
Kurwa!
Nie miałem jak inaczej. Ja pierdzielę, co tu jest.
Ale nie, jakiś chyba... Miłosz mnie wywiózł.
Patrz, patrz, co tu się...
No i chuj!
O kurwa. Zawsze żeś zabrał.
Co?
Ja!
I koniec wyścigu.
I co teraz?
Koniec wyścigu.
The delta. We need to keep
No nie, to jest 10.
No.
Kurwa!
Jeszcze jedno jest.
No wiem, ale tak dojedziemy.
A new strategy is available on the MFD.
Ty kary jak ktoś ma.
Pierdolę.
Patrzcie kary teraz szybko.
Kierowca przed tobą. Nie za tobą, w sumie za tobą też może być.
Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty.
A to ty z Miłoszem poleciałeś, tak?
A to nie Zaks, to Miłosz!
Zacz ma 6 sekund.
<laughs>
Dobra. Patrz, bo Miłosz mnie stuknął, ja wywiózł mnie i później jeszcze raz byłem za torem, chciałem dodać gazu i już wpadłem w niego. Znaczy ja wpadłem w niego.
Ja.
O kurwa. Się zagapiłem. Tomasz bez kar. I co teraz?
Kobra bez kar, Tomasz bez kar, Bueno bez, Zaks 6.
Zacz ma 6.
No. Ja. Ale chłopie była walka.
No chłopie. Rzeźnia była fest. Tam w czterech co jechaliśmy, nie?
Jebany Jamajka.
Ja.
Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are
Ale żem się spocił, ja pierdolę.
Ja bym to szczerze mówiąc do końca dojechał. Bo. No to co, ostatnie kółko i się bawimy na torze, nie? Można to w sumie dojechać, nie, chociaż nie wiem.
A ja będę przed Szymiksem.
Włączcie sen bota na ten.
Szymix ma w tym momencie punkcik. Jak Zaks ma karę, to 2.
No, w pierwszym zyskałem.
A ty który jesteś Fala w ogóle?
Tym też. Szósty.
Ja trzeci. Ten Tomasz zajebany jest drugi. Zacz czwarty.
Kurwa, będzie na równo z Szymiksem. Nie, chociaż jeszcze jak mi odejmą, to powinienem wyprzedzić tego Szymiksa.
Ty, ja chyba piąty skończę przed Miłoszem.
Przecież Miłosz teraz będzie miał 2 punkty. Ja będę miał za trzecie zdycha, nie? 8 punktów odrobię. W pierwszym nie miał punktów, ja byłem dycha. Chyba będę przed nim.
Ja, pierwszy raz ten. Jak w tym, jak w Abu Dhabi.
No.
A Zaks jest pajacem.
Ale sobie dzisiaj obejrzę tego streama, ja. Kurwa, dojedźmy to szybciej, bo mi się jarać chce. Już zdycham później.
Dobra, już jedziemy, już koniec.
No zobaczymy, co ludzie zrobią. Czy będą wychodzić, czy jak?
Ja se stanę i zacznę kręcić bądź.
Nie, dojedź tak jak jesteś.
To nie będę jeszcze tych czterech okrążeń jechał.
Remember, box this lap. Keep an eye on your distance and the speed limit line as you approach.
A ma ktoś streama odpalonego?
And make sure you don't speed.
Ja mam.
I
Ja mam.
Miłosz ma 3 sekundy, ty to ja będę siódmy.
co mówi?
Ja nie wiem, czy oni będą liczyć te kary, bo jak tak, to
Co mówi? Smerek.
Będą, oni teraz Smerek liczy.
spadnie.
No Smerek liczy na live'ie.
Co ty gadasz? Ale zajebioza.
Ty, Szymik ma kary. Co?
Gap to car in front is 0.9 seconds. They're on softs.
Szymik ma karę, chłopie.
Their tyres are 7 laps old. The time last lap was a 2:14.7.
Niech Jamajka ma kary.
Regaining by around 2
Ja pierdolę, Tomasz
Co?
tenths.
zje.
Jamajka też ma kary?
They have a time penalty of
Znaczy mówię, jakby miała.
Nie ma, nie ma, on nie ma.
Nie ma, nie ma. Kurde, ile ma ten uwag?
Ej, ja w tym momencie wyprzedzam Miłosza i Zaksa i Szymiksa, nie?
Jeden.
Będę miał szóste miejsce. Koniec.
Jest! Czy to nie to samo, ale...
Kończymy.
Jest koniec. A Smerek co mówi?
13 nas jedzie, co tu się stało w ogóle? Ja, ile DNF-ów.
Mówią tam, że koniec albo coś?
No już koniec, no. Możesz sobie bota odpalić, no. Szymix.